Kolejny Major zbliża się wielkimi krokami, do tego niestabilność w CS-a 2 i gigantyczne osiągnięcie Donka. Będzie ciekawe, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my zaczynamy. Od dosyć ciekawego spostrzeżenia ze strony Tora, gdzie możemy zobaczyć, zauważa on, że około 100 dni zostało do kolejnego Majora CS-owego, w związku z czym jest dużo kwestii, które mogłoby Valve jeszcze chcieć dodać. Tor sugeruje, że jest wiele kwestii, które można by jeszcze zmienić przed tym Majorem i tak na dobrą sprawę zwraca uwagę, że owy Major już za niedługo. Ja szczerze powiedziawszy totalnie się tego nie spodziewałem, bo jeszcze byłem gdzieś tutaj w takim trochę duchu Austin, że on się przed chwilą skończył, że w sumie teraz mam promocję, więc on dosłownie się wczoraj skończył jako tako. No ale rzuciłem okiem na kalendarium, no i okazuje się, że raz, że trochę czasu od Austin minęło, a dwa, że wszystko wskazuje na to, że Tor ma rację. Albowiem Major w Budapeszcie zaczyna się z końcówką listopada, dokładnie to 24 i wrzuciłem sobie w kalkulator dni, okazuje się, że dokładnie 98 dni zostało do tego wydarzenia. W związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że już niedługo, 3 miesiące z małym hakiem i będziemy mieli kolejnego Majora, więc faktycznie dużo czasu na jakieś nowości nie ma. Warto sobie zwrócić uwagę, że Valve ostatnio dodało update, pierwszy raz od większego czasu dało coś większego. Więc pytanie, czy Valve będzie szło tutaj za ciosem i będzie dawał kolejne ciekawe rzeczy, czy będzie coś zmieniało. Tak czy siak w ostatnim czasie pojawiało się dosyć dużo przesłanek odnośnie niestabilności CS-a 2 ze sprawą ostatniego update'u, w którym to wprowadzone zostały pewne optymalizacje, co ogólnie zwiększa ilość FPS-ów, jeżeli chodzi o ogół graczy, aczkolwiek pojawiały się też głosy o tym, że jest to bardzo niestabilne. No i Tor postanowił walnąć benchmarka, no i zrobił tak na dobrą sprawę takie oto i testy, w wyniku czego tak na dobrą sprawę dochodzimy do wniosku, że nie ma żadnej niestabilności, przynajmniej na podstawie przeprowadzonych przez niego testów, bo umówmy się, jeżeli średnia FPS-ów waha się o 5 klatek, no to mogłoby to mieć znaczenie, gdybyśmy mieli 30 klatek albo 60, a w momencie, kiedy tu jest 845 versus 840, nie ma to totalnie, totalnie żadnego znaczenia, więc warto o tym wiedzieć, że tak na dobrą sprawę kwestia niestabilności może być mitem, albo może być bardziej spowodowana po prostu sprzętem danego to właśnie gracza, który zauważa takie problemy. Przynajmniej na podstawie tego badania można tak stwierdzić. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do doładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Kolejna kwestia to Gay Follower, który wrzuca na temat Deadlocka informację o tym, że za niedługo będzie jakiś duży patch, który będzie miał tam nowych bohaterów i że będzie to coś dużego. I ja tak szczerze mam totalnie w dupie, czy pojawią się tam nowi bohaterowie, czy dodadzą, nie wiem, kuźwa, nową mapę, nowy tryb, mam to totalnie gdzieś, ja w tą grę nie gram. Ale przypomniałem sobie właśnie o Deadlocku. Czyli o grze, która, umówmy się, jeszcze kilka miesięcy temu, no była na ustach wszystkich, kilka miesięcy, rok temu de facto, była na ustach wszystkich graczy, bo szturmem weszła właśnie tutaj na Steama. Możemy zobaczyć, że kiedy jeszcze była w tych zamkniętych testach, zresztą z tego co wiadomo dalej w zamkniętych testach, około 170 tysięcy ludzi grało w jednym momencie w tamtą grę. Mamy właśnie pik na poziomie prawie 172 tysięcy, no i od tego czasu mamy właśnie dosyć duży spadek zainteresowania, aczkolwiek są jeszcze ludzie, którzy są wierni temu to właśnie tytułowi. W związku z czym faktycznie tutaj zwolenników dalej troszeczkę jest, no i jestem ciekawy, jak ta gra się będzie dalej tutaj rozwijała i jak to wszystko będzie wyglądało. Gigantyczny hype na samym początku, później wyhamowanie, no i jestem ciekawy oczywiście, co będzie dalej. Tak czy siak spoko było sobie o Deadlocku przypomnieć, bo już totalnie prawie o nim zapomniałem. Kolejna kwestia, wracając do naszego CS-owego podwórka, to finał właśnie, jak to możemy zobaczyć, Blast Bounty Season 2, który został zgarnięty przez Spirit, które rozwaliło Mongols 3-0 w finale. No było to dosyć jednostronne spotkanie, jakby na to nie patrzeć, pomimo że doszło do jednej właśnie dogrywki. Na ostatniej mapie już praktycznie bez żadnej większej walki, zobaczyliśmy tylko 3 mapy z 5, co też pokazuje na to, że Spirit delikatnie dosyć gładko przejechało się po Mongołach. Możemy zobaczyć statystyki, gdzie chyba nas bardzo nie zdziwi, jak zobaczymy Donka na samym samym szczycie z ratingiem 1.50. Jest to coś, do czego nas zdecydowanie przyzwyczaił. No i cóż można na ten temat powiedzieć? Gratulacje dla Spirit kolejnego wielkiego tytułu. Coś, na co należy zwrócić uwagę, to to, że udało im się tym samym zgarnąć, uwaga, 287 tysięcy dolarów, więc nie ma lipy, nie ma wiochy. Dosyć mocny turniej, że ponad połowa prize poolu leci dla pierwszej drużyny. Dosyć ciekawie. Tak czy siak należy sobie zwrócić uwagę na zachowanie Mongołów, które było dosyć podobne jak przy okazji ostatniego Majora. Szczerze byłem wręcz przekonany, że to są nagrania właśnie z tego Majora, jakby na to nie patrzeć, a z tego, co tutaj doszedłem do informacji, to to są nowe nagrania, gdzie znowu zgromadzili się na tym dużym placu w Ulan Bator i wszyscy kibicują Mongols. Nawet na młynie, diabelskim młynie, tak się też nazywa, właśnie walnęli takie duże, potężne logo Mongołów, w związku z czym naprawdę szacun dla Mongols po raz kolejny. Tutaj mamy ciekawe zdjęcie, gdzie to możemy zobaczyć, Zontix podnosi puchar, no i wszystko wskazuje na to, że właśnie Zontix za niedługo będzie ową formację opuszczał, w związku z czym jakby na to nie patrzeć, jest to też dosyć ciekawe zdjęcie. No po jego minie można stwierdzić, że chyba ziomek wie, co się szykuje. Tak czy siak są pogłoski odnośnie Tinieya, który miałby zastąpić właśnie owego pana Zontixa, jak to możemy zobaczyć. I tutaj te plotki już były na dosyć zaawansowanym właśnie stadium i wszystko wskazuje na tym, że po eSports World Cupie, który już za 2 dni, swoją drogą za 2 dni, naprawdę potem, że turniej się zaczyna, tak czy siak właśnie pan Tanier będzie przechodził do Spirit, tak by się też mogło wydawać. Natomiast tutaj Overdrive, czyli jeden z najlepiej poinformowanych ludzi w całym środowisku CS-owym, zwraca uwagę na to, że właśnie ten pan Tinier jest mocniejszy, niż komukolwiek mogłoby się wydawać i że jakaś drużyna Tier 1 powinna pod niego sięgnąć, wskazuje tutaj palcem na Falcons czy na FaZe Clan. No i to jest dla nas dosyć ciekawe, no bo jeżeli ten transfer byłby jakoś tam dogadany, klepnięty czy cokolwiek w tym kierunku, no to nie gadałby on o innych formacjach, tylko po prostu powiedział, że jest potężnym graczem i że za niedługo zobaczymy go w nowej formacji. Jako że jest to bardzo dobry informator, który wie naprawdę, naprawdę wiele, no to czegoś takiego byście po nim mogli spodziewać. Tymczasem rzuca on taką informację, jakby pan Tinier miał faktycznie do Spirit nie dołączać, w związku z czym znowu te jakieś plotki w tym kierunku oczywiście ruszają. No Spirit dominuje, jak to możemy tutaj zobaczyć po ostatnich wynikach, tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie gdzieś się tutaj jedna noga podwinęła przy okazji starcia z Mouse, tak czy siak, no delikatnie rzecz ujmując, rozpierdzielają ostro, więc gdzieś tam ludzie już właśnie szemrają o tym, że Spirit z 2024 które przejeżdżało się po wszystkich, powróciło. No jest to też poniekąd potwierdzone właśnie walwowskim rankingiem, który na chwilę obecną plasuje Spirit na najlepszą drużynę na świecie. Udało im się wyprzedzić Vitality, które zgodnie z HLTV rankingiem, co ciekawe, no są oni jeszcze dużo, dużo wyżej. Co prawda ten ranking nie został zupdate'owany właśnie po ostatnim to turnieju, w związku z czym być może to jakaś roszada się szykuje. Jestem wręcz przekonany, że Spirit MOUZ powinno prześcignąć w owym rankingu. W związku z czym ciekawe, czy po erze Vitality teraz czeka nas era Spirit. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Kolejna kwestia to oczywiście MVP Donka i on jest takim właśnie cichym bohaterem całego to wydarzenia, mówi się o nim bardzo, bardzo dużo. Możemy zobaczyć, że z potężnymi statystykami właśnie odebrał swoje 10. MVP w historii. I z tej perspektywy naprawdę robi to wrażenie, bo to, że ma 18 lat, to chyba każdy sobie zdaje sprawę. I w tym momencie tak na dobrą sprawę ma tyle samo MVP, co takie legendy jak chociażby Kenny S czy GeT_RiGhT, także rozumiecie, o co chodzi. No i tym samym prześcignął również pod względem MVP samego NiKo. Tutaj mamy bardzo ciekawego posta, który uzmysławia nam, ile dni minęło od debiutu danego gracza do zdobycia swojego 10. MVP ze strony HLTV. I możemy zobaczyć, że w tej kwestii liderem jest GeT_RiGhT, który potrzebował 576 dni. No ale to było dawno temu i nieprawda, przy okazji CS-a 1.6 nie liczy się. Tak niektórzy powiedzą. Ja się z tym nie zgadzam. Według mnie się liczy, ale tak czy siak patrząc na czasy obecne, możemy zobaczyć, że ZywOo jest tu mocnym liderem, 649 dni potrzebował, następnie Donk spóźnił się o 12 dni, czyli 661 dni, właśnie by coś takiego osiągnąć, a następnie długo, długo nic i możemy zobaczyć Kenny jest 1809, później mamy Device'a i Simpla, których co ciekawe dzieli jeden dzień różnicy, więc dosyć ciekawa kwestia. Należy również zwrócić uwagę na top 7 najbardziej MVP gennych, czy najbardziej odznaczonych graczy i możemy zobaczyć, że Donk do przebicia kolejnego gracza, jakim jest Device, trochę potrzebuje, umówmy się, bo 9 tytułów tutaj do zdobycia, ale dosyć, dosyć ciekawie to wygląda. No jak na pewno jak na tak młodego gracza jest to coś niesamowitego, to nie bójmy się tego zauważyć, nie bójmy się tego powiedzieć, no nie? Należy jeszcze oczywiście zwrócić uwagę na rynek, na którym dalej mocno pikują niektóre tematy, takie jak chociażby właśnie naklejki ze Sztokholmu 2021, Evil Geniuses, o którym to mówiłem kilka tygodni temu, dalej mocno leci do przodu, tu możemy zobaczyć dosyć mocne wybicie. W związku z czym być może jest to nie najgłupszy moment na realizację swoich zysków. Warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę. Tak samo jak warto po tym filmie zostawić oczywiście łapkę w górę. Dzięki za oglądanie do końca, trzymaj się, strzała!